Cezary Graf, dzień dobry. W jednym z ostatnich filmów na tym kanale pod tytułem 2070 Cywilizacja Miłości wyjaśniłem jasno, w jaki sposób w ciągu najbliższych 50 lat dojdzie do tego, że na świecie zapanuje cywilizacja miłości. Nasze życie przypadnie jednak na drogę. I to na drogę w dół, drogę wyboistą, drogę nasycania się naszej rzeczywistości różnymi niekorzystnymi zjawiskami. Nasycanie to potrwa do około 2035 roku. Później ma szansę nastąpić bardzo powolne odbicie. Odbicie to ma szansę zbiec się z zakończeniem obecnie trwającego superkryzysu. Obecny superkryzys zaczął się w marcu 2020 roku i potrwa od 7 do 15 lat. I będzie jak u Hitchcocka, czyli najpierw trzęsienie ziemi, tak jak w marcu, a potem napięcie będzie stopniowo narastać. Samo nadejście cywilizacji miłości ma znaczenie, czarujmy się, głównie teoretyczne. Z praktycznego punktu widzenia powinniśmy rozważać krótszy horyzont czasowy. Należy skutecznie zadbać o swoje sprawy majątkowe tu i teraz i o swoje sprawy życiowe. Można zarobić albo ocalić duże pieniądze. Będzie to trudne, ponieważ nadchodzą dramatyczne zmiany. Nasze życie przypadnie na drogę. Drogę do cywilizacji miłości. Na razie jeszcze drogę w dół. Droga ta będzie samotna, momentami tragiczna. W drodze tej przydadzą się dobre relacje oraz pieniądze. Inaczej droga ta będzie nieznośna. Po drodze będzie trwała wszechobecna idiokracja i będzie trwał superkryzys. Prawdopodobnie zapanuje także neokomuna, komuna 2.0. Świat może stać się dodatkowo czymś na kształt Chino-Ameryki, a waluta euro upadnie. Dodatkowo na Twitterze CryptoPoland wskazałem ceny docelowe wyrażone w złotym polskim dla bitcoina, złota oraz dolara amerykańskiego. Tweet ten jest przypięty na samej górze. Superkryzys potrwa długo, ale nic nie trwa wiecznie. Obecnie zaczyna się najgorszy fragment drogi, drogi w dół, najbardziej spadzisty i wyboisty. Przy tym wszechobecna idiokracja zacznie powoli zagrażać infrastrukturze krytycznej świata, czyli systemowi finansowemu, systemowi energetycznemu i sieciowemu oraz laboratoriom. Cofnijmy się 10 lat wstecz. Na Uniwersytecie Warszawskim odbyła się debata pod tytułem Dlaczego głupiejemy? Panowie Tomasz Lis i Krzysztof Materna byli szczerzy, byli bardzo szczerzy. Wyjaśnili, w co tak naprawdę toczy się gra. Następnie dostaliśmy jeszcze przenośne źródło toksyn głupoty do kieszeni. Stale wzrasta czas z nim obcowania. Stale spada wiek inicjacji.
W 2010 roku tego źródła toksyn nie mieliśmy jeszcze w kieszeniach, a i tak było już źle. Polecam przysłuchać się słowom Tomasza Lisa i Krzysztofa Materny z debaty pod tytułem Dlaczego głupiejemy? Materiał ten jest dostępny na YouTubie, a link do niego podam w opisie tego filmu. Takie debaty się już prawdopodobnie nie powtórzą. Panowie bankierzy centralni, panowie z Doliny Krzemowej, Susan Wojcicki, na co wam wszystkie pieniądze świata, skoro i tak finalnie jakiś kretyn otruje was kawą w kawiarni? Na co wam wszystkie pieniądze świata, skoro wasze dzieci i wnuki i tak zdurnieją? Na co wam wszystkie pieniądze świata, skoro infrastruktura krytyczna świata będzie obsługiwana przez debili? To może zakończyć życie na planecie. Debil kiedyś był groźny tylko dla siebie i dla swojego najbliższego otoczenia. Teraz może być groźny również dla życia na Ziemi. Na świecie wszakże pozostaje w ruchu bardzo dużo skomplikowanych, złożonych systemów, które obsługiwane przez debili są bardzo niebezpieczne. Przeprogramujcie algorytmy social media, inaczej świat się rozpadnie. Nie promujcie głupoty na swoich platformach. Zniszczy to dzieci, zniszczy to młodzież i zniszczy to ostatecznie was. A idiokracja będzie towarzyszyć naszej drodze, drodze w dół. Ilu minąłeś w ostatnim czasie ludzi, których naprawdę największym problemem nie był wirus? Wystraszeni, zahipnotyzowani, z głowami w cyfrowej sedacji i z oczami wystającymi z ponad masek. To częsty widok ostatniego kwartału. Plus te festiwale innych nieskutecznych metod, festiwale listków figowych. Wyobraź sobie, że z twojego domu wiatr zerwał dach, a ty chcesz rozwiązać ten problem parasolką koktajlową. Tak nie rozwiążesz problemu. Wyobraź sobie dalej, że przyśniło ci się, że z twojego domu wiatr zerwał dach, a ty znowu ze swoją parasolką koktajlową. I na końcu wyobraź sobie, że ktoś wmówił ci, że z twojego domu wiatr zerwał dach. Idiokracja rządzi się swoimi specyficznymi prawidłami. To cyfroza jest prawdziwym wirusem, prawdziwym problemem, jednym z dużych problemów dzisiejszego świata, problemów zasadniczo nierozwiązywalnych. W jaki sposób cyfroza będzie oddziaływała na naszą rzeczywistość, jest w filmie 2070 Cywilizacja Miłości na tym kanale. W marcu 2020 roku zaczął się na świecie superkryzys. Potrwa on od 7 do 15 lat. Bez naprawy systemu politycznego w Polsce nie widzę silników wzrostu po superkryzysie. Po prostu ta gospodarka nie ma się z czego odbić. Ciążyć jej będzie dług, ciążyć jej będzie socjalizm i ciążyć jej będzie demografia.
Banki centralne dodatkowo stworzyły iluzję papierowego będzie dobrze. System ekonomiczny jest już niewypłacalny. Czym dłużej to papierowe będzie dobrze potrwa, tym większy krach nastąpi. Wystarczy, że stopy procentowe zaczną rosnąć w recesji. Dodatkowo w płonącym świecie papier papierowi nie będzie równy. Z majątkowego punktu widzenia trafny wybór odpowiedniego papieru będzie miał kolosalne znaczenie. Gospodarka świata jest w błędnym kole. Stymulusy monetarne prowadzą do błędnej alokacji kapitału, czyli mówiąc po ludzku do nietrafionych inwestycji. Dalej, nietrafione inwestycje prowadzą do słabego wzrostu gospodarczego. Dalej, słaby wzrost gospodarczy prowadzi do zmniejszenia bazy podatkowej. Dalej, zmniejszona baza podatkowa wymusza kolejne stymulusy. I tak w kółko, i tak w kółko. Przychodzi jednak taki moment, kiedy kolejny nowy stymulus przestaje kupować dodatkowy czas. Wtedy lokalna waluta zmienia się w konfetti. Wtedy zaczyna się spory bałagan. Polacy się starzeją. Wykwalifikowani Polacy często wyjeżdżają. Polacy, tak jak reszta świata, głupieją. Polacy dostali wybrakowaną wersję wolnego rynku ze 150 tysiącami kartek prawa i sumarycznym podatkiem 70% zarobków dla osoby zatrudnionej na etacie. To jest dupa, a nie wolny rynek. Polacy przez to teraz myślą, że nie lubią wolnego rynku. Polacy zostali oszukani i dlatego chcą teraz socjalizmu. Dostaną natomiast neokomunizm. Dlaczego nie uda wprowadzić się skandynawskiego socjalizmu na 10 czy 20 lat, tłumaczyłem ostatnio na Twitterze Cezary Graf. Obecnie trwają wyścigi. Kto da więcej? Bezpośrednio na konto już. Silna opozycja dziś to tylko szybszy neokomunizm jutro, bowiem rywalizacja jest w rozdawaniu cudzego i będzie się ona przez to nasilała. By pozostać przy władzy, trzeba będzie dać więcej cudzego. Komuna 2.0 będzie paskudna. Komuna 1.0, ta poprzednia, ta PRL-owska, była obsługiwana przez pokolenia wychowane na Minkach, Bolku i Lolku i Reksiu, a i tak była wyjątkowo brzydka. Komuna 2.0 będzie obsługiwana przez narcystyczne pokolenie pajaców wychowanych na TikToku, którzy potrafią skupić się na góra 7 sekund. Jeżeli pajacom zabierzemy bodźce rynkowe i konkurencyjność, to dojdzie do pandemonium. Świat bardzo szybko zacznie przypominać świat z filmu Idiokracja z 2006 roku. Wadliwy jest system polityczny. System ten doprowadzi w prostej linii do katastrofy. Świat wyglądał dotychczas tak, jak wyglądał, nie dzięki politykom, tylko pomimo im. Nie dzięki idiokratom, tylko pomimo im. Człowiek rozsądny, słysząc dźwięki kroków nadchodzącej komuny 2.0, chwyta się za kieszeń i skutecznie zabezpiecza.
Coraz istotniejsze będą tematy związane z rachunkami bankowymi w innych niż Polska krajach, z dodatkowymi paszportami, a w niektórych przypadkach z delokalizacją biznesu. W miarę wzrostu użyteczności te tematy będą pojawiały się na kanale. Człowiek rozsądny na początku superkryzysu dzieli swoje środki na kilka sensownych koszyków i chowa głęboko. Należy się mentalnie kategorycznie rozwarstwić z idiokracją. Należy także wyraźnie rozwarstwić się finansowo. Inaczej droga w dół będzie nieznośna. Bitcoin i najlepsze kryptowaluty, złoto, dolar. Dolar poniżej 4 zł, a już szczególnie poniżej 3,80 jest bardzo atrakcyjny. Za jakiś czas być może akcje amerykańskie, akcje chińskie oraz juan chiński, ale jeszcze nie teraz. Należy zarabiać, wyciskać limonkę kariery lub biznesu, którą mamy. Waluta euro do końca 2023 roku upadnie. Należy także powoli, delikatnie rozpoznawać inne sensowne kraje, gdyby tutaj na miejscu zrobiło się naprawdę nieznośnie. Należy sensownie wszystko podzielić na koszyki, ukryć i robić swoje. Należy uważać na szablonowo myślących analityków w nieszablonowych czasach. Nieruchomości to będzie bardzo trudny biznes, hardkorowy. To będzie istny Wietnam. Był trudny nawet w Prosperity, a teraz zacznie się robić w wielu miejscach zupełnie bezsensowny. Po pierwsze demografia. Po drugie nadchodząca komuna 2.0 oraz stado najemców pod tytułem mieszkam, nie płacę, a prawo jest po mojej stronie. Wyczytałem to w Google. Z pustego i Salomon nie naleje. Właściciele nieruchomości będą się o tym prawie natury boleśnie na własnej skórze przekonywać. Co więcej, jest i będzie wiele ciekawszych alternatyw inwestycyjnych. Lepszych majątkowo, bezpieczniejszych, bardziej bezobsługowych i sensowniejszych. W Warszawie przy Placu Trzech Krzyży dyskutujemy na te tematy. Zapraszam na prywatne konsultacje. Zalecam ostrożność w bagatelizowaniu świrusa. Świrus 1 rzeczywiście był kapiszonem, ale może pojawić się Świrus 2 i ludzie nie rozróżnią edycji pierwszej od edycji drugiej. Zatem raz jeszcze zalecam ostrożność w bagatelizowaniu. Co więcej, istnieją wirusy takie jak HIV, trawiące chorego przez 5, 10 czy 15 lat. I kto wie, czy świrus taki właśnie nie jest. Jeżeli taki jest, to sami rozumiecie, że mamy problem. Dla przykładu gruźlica, choroba bakteryjna, trawiła świat przez setki lat, a był to świat przyzwyczajony do śmierci oraz świat o konstrukcji nieprzypominającej piramidy z kieliszków. Świat prostszy. Obecny ma konstrukcję piramidy z kieliszków. Jest hipochondryczny i nieprzyzwyczajony do śmierci. To rodzi problem.
Wybory wygra Trump. Pisałem o tym w 2016 roku w artykule pod tytułem Przyszłość USA, Chin, Rosji i Unii Europejskiej w 8 punktach. Link do tego artykułu w opisie filmu. Merytokracje nie zmieniają dowódcy w trakcie bitwy. Pozostałe podpunkty ze wspomnianego artykułu będą realizowały się na naszych oczach. Będą wstrząsy wtórne, różne, niektóre bardzo dramatyczne. Nie da się kopnąć wielkiej piramidy z kieliszków, żeby się nie posypała. Jednym z trzech najistotniejszych wstrząsów wtórnych będzie rozpad strefy euro. Drugim wstrząsem wtórnym może być kontrolowana, ale duża i gorąca wojna chińsko-indyjska. Zarówno Chińczycy, jak i Indusi mają kilkaset milionów mężczyzn w wieku produkcyjnym. Będą oni bez kobiet i bez zajęcia. Trzeba im będzie znaleźć zajęcie. Najlepiej zajęcie wieczne. Świat jest cyniczny. Trzecim będzie kryzys migracyjny. Sprawa jest dosyć prosta. Potrzebujesz do życia minimum 1500 kalorii dziennie. Niewyobrażalny dodruk walut bez pokrycia wleje się finalnie w ceny żywności. To wypchnie z Afryki miliony głodnych ludzi na północ. W Nigerii rozkręca się właśnie inflacja, podobnie jak w Polsce, z tym, że sama Nigeria ma więcej młodych mężczyzn niż cała Unia Europejska. Zniewieściała, skłócona i niezdecydowana Europa zostanie zalana. Będzie to pocałunek śmierci dla strefy euro. Euro upadnie, moim zdaniem do końca 2023 roku. Kolejny kryzys migracyjny spowodowany wzrostem cen żywności w Afryce nałoży się na kolejny kryzys polityczny w Europie. Euro tego nie przetrwa. Przez upadek euro rozumiem także formalne jego przetrwanie przy kursie 2 euro lub więcej za jednego dolara amerykańskiego. Można zrobić na tym duże pieniądze albo przynajmniej ocalić duże pieniądze. Zasadniczo należy podzielić kasę na koszyki i schować je głęboko. Należy też pielęgnować bieżącą limonkę zarabiania i dbać o relacje międzyludzkie. Wtedy jest znacznie mniej powodów do obaw. Oczywiście diabeł leży w szczegółach technicznych i organizacyjnych. Nie jest łatwe przygotowanie sobie tych rzeczy. Bądźmy szczerzy, jest to trudne. Młodym, zaczynającym zarabianie widzom zalecam zainteresowanie się branżami związanymi z budową i podtrzymaniem infrastruktury krytycznej świata w ruchu. Świat papierowy, świat blichtru i zdjęć upadnie. Płacić dobrze będzie znowu brud.
Bzdury przestaną płacić. Trzeba po prostu umieć ubrudzić się mądrze przy infrastrukturze krytycznej świata. Tam będą pieniądze. Zapanowanie cywilizacji miłości w 2070 roku jest scenariuszem optymistycznym, a nie gwarantowanym. Obecna droga w dół potrwa jeszcze kilkanaście lat, dobrych kilkanaście lat. Następnie nadejdzie świt. Witać należy go we własnej fortecy. Zapraszam na nowy kanał Cywilizacja Miłości. Więcej w opisie tego filmu. W poprzednim filmie na tym kanale zostały omówione dwie kwestie. Po pierwsze kwestia anonimowego zakupu i sprzedaży kryptowalut za gotówkę. Po drugie istotne rzeczy na temat złota oraz sprawdzania jego autentyczności. Należy zapoznać się z tym filmem. Myślcie mądrze o swoich pieniądzach.